Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek poradnika z N B A. Dzisiaj zajmiemy się quick playsami. Nie są to te playsy, o które wszystkim chodzi, te wspaniałe, skomplikowane akcje grane przez drużyny N B A. Są to najprostsze akcje grane najczęściej, kiedy brakuje nam czasu na rzut, kiedy kończy się zegar dwudziestu czterech sekund i musimy coś wykonać. Jak wywołujemy to okienko, naciskamy krzyżak w prawo i mamy pięć opcji. Izolacja, post-up, get open, cut to the basket, run best play. Opcja numer pięć to jest właśnie opcja grania playsów, ale my nie wybieramy tych playsów, wybiera to za nas A I. Omówimy sobie pokrótce te pierwsze cztery zagrania. Pierwsza z tych pięciu szybkich akcji, izolacja. Jak sama nazwa wskazuje, zawodnicy z naszej drużyny zrobią nam po prostu miejsce na akcję jeden na jeden. Tutaj na środku zostało zrobione miejsce dla Feltona. Przejdźmy na skrzydło. Tutaj na skrzydle jest zrobione miejsce. To się przydaje na przykład w końcówkach meczów, kiedy chcemy zagrać akcję jeden na jeden wybitnymi zawodnikami do takiego grania typu LeBron, Kobe. Tutaj też można to zastosować w ten sposób, zrobić sobie miejsce na pick and rolla, które omawiałem w poprzednim poradniku. Tutaj mamy przypadek mismatcha, czyli zawodnik o wiele wolniejszy na nogach kryje Feltona. Izolacja, można go łatwo minąć, zdobyć punkty. Opcja numer dwa, post-up, czyli gra tyłem do kosza. Wykorzystujemy sytuację, ustawia się Carmelo Anthony tyłem do kosza, tutaj jest podwojony, ale dość nieudolnie, up and under i proszę punkty. Kolejna sytuacja tego typu, tym razem bez podwojenia. To jest dobra akcja na zawodników, którzy dobrze grają tyłem do kosza. Tutaj akurat Carmelo Anthony nie jest dobrym przykładem takiego zawodnika, zwykle są to zawodnicy wysocy, ale jak widać też sobie radzi. Mieliśmy przykład podwojenia, to ja wam pokażę, jak można to podwojenie wykorzystać, szczególnie kiedy mamy rozgrywającego, który może postraszyć rzutem za trzy punkty. Właśnie w ten sposób. Inside, outside. I dzięki temu mamy wspaniałą sytuację, bo zaczynamy grać w kosza, bo musimy zmusić naszego rywala do decyzji, albo będzie podwajał i da szansę na trójkę, albo kryje jeden na jeden i jest duża szansa na zdobycie punktów spod kosza. Tutaj kolejna akcja, get open, jak sama nazwa wskazuje, wyjście na pozycję. Tutaj w Nowym Jorku do tego zadania przeznaczony jest oczywiście Carmelo Anthony, a tak to wygląda w praktyce. To jest dobra akcja, jeśli nie udało nam się zagrać dobrze playsa, gdzieś nasz lider się zagubił, brakuje nam sekund, pięć sześć sekund do końca akcji i coś trzeba jeszcze z tej akcji zrobić, to właśnie w ten sposób można spróbować. Dość skutecznie to można wykonywać, zresztą jak widzicie nie jest to wcale takie trudne. Zwróćcie uwagę na Carmelo, jak za każdym razem próbuje gubić obrońcę.
I opcja numer cztery, ostatnia, cut to the basket, ścięcie do kosza. No, jest to dość ryzykowne, przede wszystkim jest duży tłok pod koszem, aczkolwiek można to skutecznie zagrać. Jednak są to przykłady pojedyncze. Jeśli to już gramy, to musimy mieć naprawdę dobrą sytuację, dużo miejsca pod koszem, jak w tym momencie tutaj związanie obrońcy przed Carmelo. Pewne punkty można tu też wykorzystać do najefektowniejszych zagrań w koszykówce w taki sposób. Jeśli obrońca jest dużo wolniejszy od atakującego, czy w taki sposób. Idealne podanie w tempo. Mało? No dobra, jeszcze raz. Tutaj akurat obrońca był przed Carmelo, także akcja mogła się nie udać. I ostatnia opcja, Run Best Play, czyli przechodzimy już do playsów stricte. Zagramy sobie jakąś akcję One four Go Fade. Co z tego wyjdzie? No nic. Pojawiły się jakieś dziwne kółka. Gra kazała nam podać. Tak za bardzo nie wiadomo, co się dzieje. A żeby było wiadomo, co się dzieje, musimy zmienić jedną pozycję w opcjach Play Vision Display na Full. I teraz będziemy widzieć, co się dzieje. Zobaczcie. Hawk three Eyes. Szare strzałki pokazują, gdzie nasi zawodnicy biegają. Przerywana, gdzie mamy podać i proszę, skutecznie. Tutaj kolejna zagrywka. two three Killer. I to jest naprawdę killer. Zobaczcie, jak to wygląda. Ilość opcji do wykorzystania na każdym etapie jest po prostu ogromna. Żeby <laughs> nauczyć się jednej zagrywki tego typu, to naprawdę trzeba chyba miesięcy. I właściwie grając tylko tą jedną zagrywkę przez cały mecz, prawdopodobnie nie powtórzy się ta sama akcja. No i tutaj macie kolejne przykłady tych zagrywek. Zwróćcie uwagę na strzałki. Kolorowa to to, co my mamy wykonywać. Szara to jest to, co robią nasi zawodnicy bez naszego udziału. Tutaj mamy dwie opcje podania. Sporo ruchu, zgubione krycie i punkty. W następnym odcinku pokażę Wam, jak wywołać konkretnego playsa, już nie narzuconego nam przez A I, na konkretnego zawodnika. Spróbujemy rozpracować jeden z prostszych playsów na wszelkie sposoby możliwe do zagrania tego playsa. I tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!